Rok 2025. Rok, który wielu miało nadzieję przyniesie pokój i stabilizację światu nękanego konfliktami i niepewnością. Jednak rzeczywistość daleka jest od wizji. Echa wojny i krzyki przesiedlonych rodzin wciąż rozbrzmiewają na całym świecie. Świat patrzy, jak wojna na Ukrainie szaleje. Konflikt, który rozpoczął się lata temu, nie wykazuje oznak wygasania. Miasta leżą w ruinie, a niegdyś tętniące życiem społeczności są teraz miastami duchów. Społeczność międzynarodowa pozostaje podzielona co do sposobu reagowania, a niektórzy wzywają do większej interwencji, a inni opowiadają się za rozwiązaniami dyplomatycznymi. Miliony uciekły, szukając schronienia przed przemocą. Ci uchodźcy, niosąc tylko najpotrzebniejsze rzeczy, wyruszają w niebezpieczne podróże w poszukiwaniu bezpieczeństwa. Obozy dla uchodźców, które miały być tymczasowymi schronieniami, stały się dla wielu półstałymi domami. Warunki w tych obozach są trudne, z ograniczonym dostępem do podstawowych artykułów, takich jak żywność, woda i opieka medyczna. Wiele ukraińskich rodzin patrzyło na Stany Zjednoczone jako na promyk nadziei. Wierzyli, że w Ameryce znajdą bezpieczeństwo, wolność i szansę na odbudowę swojego życia. Podróż do USA jest pełna wyzwań, ale obietnica lepszej przyszłości podtrzymuje ich na duchu. Szukali bezpieczeństwa i szansy na nowe życie. Dla tych, którym się udało, początkowa ulga była namacalna. Rodziny się połączyły, dzieci śmiały się i bawiły, a przez krótką chwilę groza wojny wydawała się odległym wspomnieniem. USA zaoferowały im schronienie, miejsce, w którym mogli zacząć od nowa. Jednak ostatnie zmiany polityki administracji Trumpa wprowadziły nowe wyzwania. Zaostrzenie polityki imigracyjnej i zawieszenie programów dla uchodźców sprawiły, że ukraińskim uchodźcom coraz trudniej jest znaleźć ukojenie w USA. W całym kraju wybuchły protesty, a wielu Amerykanów wyraziło swój sprzeciw wobec tych zmian. Niepewność i strach zastąpiły nadzieję wielu Ukraińców szukających schronienia w USA. Niegdyś jasna ścieżka do bezpieczeństwa stała się labiryntem biurokratycznych przeszkód i wyzwań prawnych. Rodziny żyją w ciągłym strachu przed deportacją, a marzenie o nowym życiu w Ameryce wydaje się oddalać. Zawieszenie kluczowych programów i wzmożone działania deportacyjne postawiły ukraińskich uchodźców w niepewnej sytuacji. Wielu z tych, którzy już zaczęli odbudowywać swoje życie, stoi teraz w obliczu perspektywy powrotu do ogarniętego wojną kraju. Emocjonalne i psychologiczne piętno tych rodzin jest ogromne, ponieważ borykają się z niepewnością co do swojej przyszłości.
Ten esej zagłębia się w wpływ tych zmian polityki na ukraińskich uchodźców. Bada ludzkie historie kryjące się za nagłówkami gazet, rzucając światło na zmagania i odporność tych, którzy znaleźli się w ogniu krzyżowym decyzji politycznych. Poprzez tę narrację chcemy uświadomić trudną sytuację ukraińskich uchodźców i pilną potrzebę współczującej i humanitarnej polityki imigracyjnej. Program Uniting for Ukraine był dla wielu Ukraińców uciekających przed wojną ważnym wsparciem. Uruchomiony w odpowiedzi na eskalację konfliktu, oferował możliwość nowego początku tym, którzy uciekali przed przemocą i niepewnością. Rodziny rozdarte chaosem znalazły ukojenie w obietnicy nowego życia w Stanach Zjednoczonych. Program był czymś więcej niż tylko ścieżką prawną. Był symbolem współczucia i wsparcia ze strony narodu amerykańskiego. Ten program, wdrożony przez poprzednią administrację, pozwolił Ukraińcom legalnie wjechać do USA. Uprościł proces imigracyjny, ułatwiając tym, którzy znaleźli się w potrzebie, znalezienie schronienia. Inicjatywa została uznana za znaczący krok w pomocy humanitarnej, odzwierciedlającym zaangażowanie USA w globalną odpowiedzialność i prawa człowieka. Zapewnił im dwuletni okres, w którym mogli spokojnie żyć i pracować. W tym okresie wielu Ukraińców zintegrowało się ze społeczeństwem amerykańskim, przyczyniając się do rozwoju gospodarczego i wzbogacając tkankę kulturową swoich nowych społeczności. Dzieci uczęszczały do szkół, uczyły się angielskiego i poznawały nowych przyjaciół, podczas gdy dorośli znajdowali zatrudnienie i zaczynali odbudowywać swoje życie. Jednak administracja Trumpa zawiesiła program U4U w styczniu 2025 roku. Ogłoszenie pojawiło się bez ostrzeżenia, pozostawiając wielu w szoku i niedowierzaniu. Decyzja spotkała się z krytyką ze strony organizacji praw człowieka i obrońców, którzy argumentowali, że podważa ona wartości współczucia i wsparcia, które reprezentował program. Ta decyzja wywołała falę protestów w społeczności ukraińskiej. W całym kraju wybuchły protesty, gdy ludzie zjednoczyli się, by wesprzeć uchodźców. Ukraińska diaspora wraz ze swoimi amerykańskimi sojusznikami wyraziła swoje obawy i zażądała przywrócenia programu. Zawieszenie nie tylko dotknęło tych, którzy już przebywali w USA, ale także zniweczyło nadzieję niezliczonych innych osób wciąż poszukujących bezpiecznego schronienia. Dla obecnych beneficjentów zawieszenie stworzyło ogromną niepewność co do ich przyszłości w USA. Wielu stanęło w obliczu perspektywy powrotu do ogarniętego wojną kraju lub życia w cieniu bez statusu prawnego. Strach przed deportacją wisiał w powietrzu, a marzenia o stabilnym, bezpiecznym życiu wydawały się rozpływać.
Dla tych, którzy mieli nadzieję uciec przed wojną i połączyć się z bliskimi, drzwi do bezpieczeństwa zatrzasnęły się. Zawieszenie programu U4U było druzgocącym ciosem, pozostawiając wielu w zawieszeniu i niepewności co do ich przyszłości. Wpływ tej decyzji będzie odczuwalny przez wiele lat, ponieważ rodziny będą nadal borykać się z wyzwaniami związanymi z przesiedleniem i poszukiwaniem miejsca, które mogłyby nazwać domem. The suspension of the U4U program is just the tip of the iceberg. The Trump administration simultaneously expanded deportation efforts. A directive issued in January 2025 granted federal immigration authorities broad powers. This directive allows for expedited removal of migrants, including those with humanitarian permits, without a court hearing. This puts countless Ukrainians who came to the U.S. seeking refuge at risk of being sent back to a conflict zone. Tymczasowy status ochrony, TPS, to ważne zabezpieczenie dla wielu Ukraińców w USA. TPS chroni uprawnione osoby przed deportacją i pozwala im legalnie pracować w kraju. Administracja Bidena przedłużyła TPS dla Ukraińców, natomiast administracja Trumpa nakazała przegląd programu. Ten przegląd wywołał niepokój wśród Ukraińców mieszkających i pracujących w USA w ramach TPS. Możliwość utraty chronionego statusu i deportacji jest realna.